Siemano, z tej strony Sniper i witajcie w kolejnym filmie C S G O z granatami. Dzisiaj pokażę wam smoki na mapie The Cache. Będą to smoki na bombsite A, będą to smoki na bombsite B oraz na środek. Tak więc zapraszam do oglądania i do dzieła. Ok, zacznijmy sobie od bombsite'u B. Tutaj są takie dwa podstawowe smoki. Jeden z nich leci na respa C T, czyli dokładnie w to miejsce, a drugi na gniazdo, czyli tutaj. Tak więc pierwszy granat, czyli ten na respa C T, aby go rzucić, musimy ustawić się tak, aby tutaj była taka lekka szczelina. Teraz naszym celownikiem namierzamy na samą końcówkę tego przejścia, mniej więcej w tym miejscu, na samym końcu tej takiej białej ściany, czyli dokładnie tutaj. Teraz w biegu rzucamy nasz granat, dobiegając do rogu tej ściany, czyli mniej więcej tutaj. I wygląda to tak. Jak widzicie, raz mamy zasmokowanego. Z tej pozycji już nic kompletnie nie widać. Teraz smoke na gniazdo, czyli aby go rzucić, podchodzimy sobie do tej ściany, ustawiamy się na tej linii i na kucku namierzamy na mm, tą taką linię tutaj, nawet lekko nad nią, czyli mniej więcej tutaj. I teraz naciskając lekko W, rzucamy granat, a on nam powinien wylądować idealnie na gnieździe. Jeśli ktoś kryje um, z tej pozycji, nic tu kompletnie nie widzi, jest odcięty um, zbronieniu bombsite'u B. Tak więc to są smoki na bombsite B. Teraz sobie przejdźmy na środek. Tutaj są trzy takie podstawowe smoki. Jeden z nich leci na łącznik, czyli tutaj. I dwa pozostałe, mm, jeden leci na szpulę, a drugi w to miejsce, na przykład jeśli chcemy mm, raszować wentylami na rundzie eko. Czyli pierwszy smoke na respa C T, aby go rzucić. Jego rzucamy od, yy, na samym respie, od razu wychodząc z respa. I tak, namierzamy sobie na sam koniec tego okna, na sam środek tutaj. Przytrzymujemy lewe, przytrzymujemy lewe myszy i w biegu rzucamy nasz granat, dobiegając do końca tych tutaj pasów. Czyli mniej więcej wygląda to tak. Jak widzicie, idealnie zasmokowany. Jeśli ktoś tutaj kryje na przykład zawki, to już tutaj nic kompletnie nie ma do powiedzenia. Ok, teraz dwa pozostałe smoki na środek. Aby rzucić jednego z nich, ustawiamy się przy tej ścianie i teraz naszym celownikiem namierzamy na sam róg tego okna i przeciągamy celownik lekko w lewo. Musimy go mieć ustawionego mniej więcej tak. Teraz rzucamy granat i on nam wybucha idealnie w tym miejscu. Teraz dorzucimy jeszcze jeden. Czyli ustawiamy się teraz przy tej ścianie, ustawiamy celownik tutaj na samym środku tego okna. Mniej więcej tak.
I ona idealnie zakrywa szpulę. Tym sposobem na rundzie eko możemy wybiegać wentylami na bombsite B. Ok, teraz pora na bombsite A. Tutaj też jest kilka przydatnych smoków. Pierwszy z nich mm, poleci w to miejsce, tak aby zakryć środek mm, oraz respa C T. Drugi z kolei poleci na catwalka, czy też po prostu na balkon. A trzeci z nich poleci w to miejsce, tak aby odciąć osobę, która kryje mm, za skrzyń, za B S A. Tak więc pierwszy smoke jest bardzo, bardzo prosty, jego rzucimy tutaj. Aby go rzucić, po prostu w biegu namierzamy na sam środek tej tutaj, tej wielkiej skrzyni, dajmy na to, czyli na tą ciemną plamę i mniej więcej wygląda to tak. Jak widzicie, smoke wybucha tutaj. Jeśli ktoś kryje zza samochodu, to nie widzi, jak przebiegamy na B S A. Jeśli ktoś kryje z, ze środka, czy też z shortu, również tutaj nic kompletnie nie widzi. Nawet jeśli ktoś tutaj kryje z, z wózka widłowego, tutaj również nic nie widzi. To jest bardzo dobry smoke, to jest taki najbardziej podstawowy smoke, który powinien zawsze lecieć w tą pozycję, ponieważ jeśli go nie rzucicie, mogą was zabić aż z trzech stron, tak więc to jest podstawowy smoke, którego, który zawsze powinniście używać. Drugi smoke, czyli na catwalka. Aby go rzucić, ustawiamy się w tym miejscu, przy tej ścianie, przy tym budynku. Ustawiamy się na samym środku tej tutaj linii. I teraz naszym celownikiem namierzamy na tę linię i lecimy celownikiem do góry, do góry, do góry. I teraz tak, jeśli macie klasyczny model postaci, klasyczny model em, ręki, to po prostu ustawiacie celownik na taką wysokość, aby końcówka granatu stykała się z tą częścią dachu. I teraz możecie rzucić granat. I on, jak widzicie, wybucha idealnie na catwalku. Jeśli z kolei nie macie, jeśli macie jakąś inną, jak, jeśli, jeśli macie jakiś inny model postaci, to ustawiacie się tak samo, namierzacie również na tę linię, z tym, że mm, na, namierzacie na wysokość tutaj tych tutaj takich niebieskich plamek. To są takie dwie niebieskie plamki, jeśli ich nie widzicie, to nic dziwnego, ponieważ to jest YouTube, on troszeczkę zmniejsza jakość, ale jeśli wejdziecie do gry, to na pewno ich zauważycie, więc namierzacie na wysokość ich, może nawet troszeczkę niżej, czy mniej więcej w tym miejscu. Ważne, żeby było to nad tą linią, czy mniej więcej tak. Rzucamy granat i on również powinien nam wylądować idealnie na catwalku. Jeśli ktoś kryje z tej pozycji, to już nic tu kompletnie nie widzi, jedynie co może zrobić, to zaskoczyć tutaj, ale jeśli tutaj poleci drugi smoke, to już nic tutaj kompletnie nie widać. Ok, tak więc ostatni smoke, smoke, który poleci w to miejsce, aby go rzucić. Podchodzimy sobie ponownie do tej ściany, z tym, że ustawiamy się teraz na tej linii, nie na tej. Teraz naszym celownikiem namierzamy na tę linię, lecimy celownikiem do góry, do góry, do góry. Teraz tutaj jest taka biała chmurka, biała plamka, której możecie nie widzieć na filmie, ale jeśli wejdziecie do gry, z pewnością ją zauważycie, więc namierzacie na nią, rzucacie granat, on nam powinien się odbić tutaj od drzwi i wylądować idealnie w tym miejscu. I jeśli ktoś kryje tutaj zawką, to już tutaj nic kompletnie nie widzi, tak samo z tej pozycji. Więc to jest smoke, który rzucamy tylko po to, żeby nas tutaj awka na samym początku wejścia na, na bombsite nie mogła zabić. Kiedy już tego smoka rzucimy, możemy wbiegać na awkę na przykład tutaj przez skrzynkę, na przykład wchodząc na catwalka, albo nawet przebiegając przez smoka. Ponieważ jeśli tutaj smoka nie będzie, to awka ma bardzo łatwego pierwszego fraga. Jeśli tego smoka rzucicie, to już nie będzie tak łatwo. No i w sumie to by było na tyle. To by były te podstawowe smoki na mapie The Cache. Mam nadzieję, że wam się przydadzą. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem.